Ptasie radio, Julian Tuwim. Halo, halo, tutaj Ptasie Radio w Brzozowym Gaju. Nadajemy audycję z ptasiego kraju. Proszę, niech każdy nastawi aparat, bo sfrunęły się ptaszki dla odbycia narad. Po pierwsze, w sprawie, co świtem piszczy w trawie. Po drugie, gdzie się ukrywa echo w lesie. Po trzecie, kto się ma pierwszy kąpać w rosie. Po czwarte, jak poznać, kto ptak, a kto nie ptak. A po piąte, przez dziesiąte będą ćwierkać, świstać, kwilić, pitpilitać i pimpilić ptaszki następujące. Słowik wróbel, kos jaskółka, kogut dzięcioł, gil kukułka, szczygieł sowa, kruk czubatka, drozd sikora i dzierlatka, kaczka gąska, jemiołuszka, dudek trznadel, pośmieciuszka, wilk zięba, bocian szpak oraz każdy inny ptak. Pierwszy słowik zaczął tak. Halo, o, halo, lo, lo, lo. Tu, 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 radio, radio, dio, io, io, tio, trio, tru, lu, lu, lu.